Dzień dobry, Jan Piński, witam na moim kanale. Dziś Państwu opowiem o dwojgu nietykalnych, bardziej jednym nietykalnym i drugiej jego żonie, Patrycji Koteckiej-Ziobro. Do niedawna chowający się za chorobą, Zbigniew Ziobro nieoczekiwanie wraca do krajowej polityki i próbuje mieszać zarówno wewnątrz partii, walcząc o władzę, jak i grożąc i zastraszając prokuratorów, funkcjonariuszy prowadzących śledztwo, odwołując się do swoich aktywów. Faktycznie odniósł on wielki sukces, ponieważ udało mu się zabetonować polską prokuraturę. Mimo że odzyskano kontrolę nad stanowiskiem prokuratora krajowego, to pan minister Adam Bodnar nie poszedł za ciosem i nie spróbował odwołać wbrew ustawie, a zgodnie z konstytucją pozostałych zastępców prokuratora krajowego bez, bez opinii Donald, bez opinii prezydenta Andrzeja Dudy. Ta blokada jest niezgodna z konstytucją z tego celu, że przeniosła władzę prokuratora krajowego z prokuratora generalnego na prokuratora krajowego i częściowo prezydenta. Intencją tej zmiany była właśnie betonowanie, brak możliwości zarządzania prokuraturą przez zwycięską partię, właśnie na wypadek, gdyby przegrali wybory, co się stało. Tu możemy ubolewać, ale Ziobro ma ten status nietykalny w paru śledztwach, gdzie ewidentnie jest on tak zwaną, per, Amerykanie mówią, Anglicy też, person of interest, czyli my po, po polsku używa się słowa figurant, osoba, co do której nie ma pewności, czy jakie będzie miała ewentualnie zarzuty. Natomiast można z dużej, w dużej dozie, dozie prawdopodobieństwa powiedzieć, że powinna je mieć. Zbigniew Ziobro wydaje się być najbardziej adekwatną osobą do postawienia jej jako na czele zorganizowanej grupy przestępczej zarządzającej Funduszem Sprawiedliwości. On decydował o kształcie tego. On się też pojawia na taśmach Mraza jako szef, ale też w zeznaniach i wyjaśnieniach osób, co do których mówiły, że poszły, bezpośrednio negocjowały z Ziobrą. Mówimy na przykład o panu prawniku, panu Waldemarze G. Mówimy też o człowieku, który pracował dla księdza Michała Olszewskiego i uwaga, powiedział mu, że parę lat przed zmianą władzy, że wszystko jest już przygotowane i że jest tam uzgodnione właśnie z szefem, to ten szef się parę razy pojawiał jako ten decydent. Z kontekstu wynikało jednoznacznie, że chodzi o Zbigniewa Ziobrę. Rolę Zbigniewa Ziobrę potwierdza też jedna z taśm Mraza i chyba najmocniejsza, gdzie te urzędniczki, pani Karolina K. i Urszula D., zastanawiały się, co się stanie, jak padnie pytanie o kontakty z Patrycją Kotecką-Ziobrą, czyli tą szarą eminencją w partii, jak ona wpływała na przyznanie funduszy. I teraz cytat. Co robić? Na ile ingerowała w różne rzeczy? Ja się wszystkiego wyprę. No chyba, że mają na Pegasusie moją czułą korespondencję z nią, mówiła rozbawiona. E, I to jest, szanowni państwo, klucz całej sprawy. E, Pani Patrycja Kotecka-Ziobro ma wystarczająco powodów, żeby wezwać ją na świadka chociażby. Tak samo, szanowni państwo, Zbigniew Ziobro powinien być już przesłuchany. Jak wiadomo, może się pojawiać w prokuraturze. Mieliśmy informację, że pojawił się w jednej z prokuratur, to ujawnił onet kropka p l w połowie października, w czasie, kiedy miał się pojawić przed komisją śledczą do spraw afery Pegasusa. Tam się zasłonił proceduralnym mykiem, twierdząc, że Trybunał Julii Przyłębskiej zdelegalizował Komisję Pegasusa, więc on się nie może pojawić przed ciałem, które nie istnieje. Zbigniew Ziobro, przesłuchany jako świadek w takim tych, może oczywiście powiedzieć, że z uwagi na grożącą odpowiedzialność karną uchyla się do odpowiedzi, ale bardzo mocno ucierpi na tym jego wizerunek. Po drugie, dziś Ziobro cały czas korzysta z tego immunitetu takiego formalnego i nieformalnego. Ten nieformalny polega na tym, że kilkuset prokuratorów, krótko mówiąc, umoczonych w wykonywanie jego bezprawnych poleceń, cały czas pracuje i wykonuje obowiązki w prokuraturze. Prokuratorów jest mniej niż sześć tysięcy, więc wyobraźcie sobie Państwo, że to jest naprawdę potężna siła. Mówimy o kwocie rzędu dziesięć do piętnastu procent prokuratorów. Zbigniew Ziobro odpowiada za to, że powstał coś takiego, powstało jak garaż Jerzego Ziarkiewicza. Pod koniec stycznia dwa tysiące dwudziestego czwartego roku Gazeta Wyborcza ujawniła, że prokurator, szef prokuratury regionalnej w Lublinie Jerzy Ziarkiewicz nie może pomieścić akta spraw, które bierze i przetrzymuje u siebie w gabinecie i w związku z tym, to nie jest żart, przeniósł je do garażu, w którym powinien stać jego samochód. Sprawa stała się głośna, ponieważ jego kierowca wyklinał na to, że samochód nie mieści się już w garażu w związku z tą liczbą akt, która jest tam przechowywana, i po prostu zamarza w nocy i on jako kierowca musi przychodzić po prostu co rano i to po prostu oskrobywać, rozgrzewać. No to jest po prostu dodatkowa robota. To narzekania właśnie naprowadziły ludzi na to, że Ziarkiewicz brał do siebie sprawy z całej Polski. Te sprawy kazał mu wysyłać Ziobro i on te sprawy u siebie chował. Oferował, Ziobro prowadził prokuraturę w ten sposób, że oferował dwie rodzaje usług. Po pierwsze były to usługi polegające na wstrzymywaniu działań przeciwko swoim. Jak to wyglądało w praktyce, pokazała ujawniona na początku dwa tysiące dziewiętnastego roku afera Geralda Birgfellnera i Kaczyńskiego. Afera dwóch wież. Otóż Gerald Birgfellner, mąż kuzynki Kaczyńskiego, poczuł się oszukany, ponieważ Kaczyński zlecał mu prace, które go kosztowały łącznie kilka milionów złotych, a na koniec, kiedy zrezygnował i odstąpił z projektu budowania dwóch wieżowców w Warszawie na gruntach należących do partii, nie zapłacił. Wręcz przeciwnie, szyderczo powiedział, żeby go pozwał do sądu, to wtedy na pewno zapłaci. On złożył doniesienie do prokuratury i okazało się, że od pewnego momentu, przeczuwając, że jego krewny jego kuzynki jest nieuczciwy, zaczął go nagrywać. Te nagrania zszokowały Polskę, dlatego że do, do tego momentu, do roku dwa tysiące dziewiętnastego Kaczyński funkcjonował jako taki zagubiony, często mający problemy z łupieżem starszy pan, który myśli tylko i wyłącznie o Polsce, modli się w kościele, no generalnie wspomina brata, matkę, żyje skromnie i po prostu tylko i wyłącznie ta Polska w sercu. I nagle się okazało, że to jest cwany biznesmen w najgorszej tego słowa znaczeniu, taki nie przedsiębiorca, tylko taki koleś, który się dorabia na układzikach, który jak może, to nie płaci faktury, który po prostu jest brutalnym kapitalistą w takim najgorszym tego słowa znaczeniu. Nie w takim kapitalistą, który ciężko pracuje po to, żeby rozwijać swój biznes, tylko taki, który do, do, dorabia się kosztem krzywdy innych, wykorzystuje swoją silniejszą pozycję. No w każdym razie doszło tam też do takiej sytuacji, że pan Gerald Birgfellner oskarżył Kaczyńskiego o domaganie się łapówki kilkuset tysięcy złotych na przekupienie jego człowieka w Radzie Nadzorczej Fundacji, która miała wyrazić zgodę na budowę dwóch wież. No i to pan Gerald Birgfellner stargował się do pięćdziesięciu tysięcy złotych, które zapłacił. Posiadał dowody wypłaty z bankomatu, posiadał ileś tam szczegółów i być może posiada do tej pory taśmę w tej, z tej sprawy.
W każdym razie śledztwo zostało wznowione w lutym, bo wcześniej zostało umorzone za rządów Ziobry. Nawet próbowano zmieniać prawo tak, żeby zgoda na subsydiarny akt oskarżenia była możliwa tylko i wyłącznie wtedy, kiedy się zgodzi na to prokuratura. Krótko mówiąc, Ziobro zrobił z swojego ministerstwa, którym kierował, z prokuratury, którą kierował, taki sklepik z marzeniami. Z jednej strony sprzedawał dojeżdżanie swoim kolegom politycznym wrogów, i tutaj wymienię Giertycha Romana, na przykład Jakuba Karnowskiego, któremu postawiono, byłemu szefowi Rady Nadzorczej P K P, któremu postawiono najpierw absurdalne zarzuty, zatrzymano o szóstej nad ranem, wbito się w hipotekę na siedem lat, a później, kiedy te zarzuty kompletnie nie wytrzymały próby, to jeszcze na końcówce rządów PiSu zmieniono te zarzuty i skierowano sprawę do sądu absurdalnie, tylko i wyłącznie po to, żeby zabazgrać, za, z, z, po prostu obrzy-, po prostu zrobić brudne papiery. Gdyby nie to, że już od pewnego momentu zarzuty od prokuratury pisowskiej nie były niczym zdrożnym, to na pewno by się to jeszcze bardziej odbiło na karierze pana Jakuba Karnowskiego. Tak czy siak my, my zapłacimy, my podatnicy zapłacimy odszkodowanie z tego. Mam tylko nadzieję, że obecne kierownictwo prokuratury wyciągnie konsekwencje i będzie się domagało zwrotu maksymalnych kwot, których się może do, domagać od prokuratorów, którzy obsługiwali ten skandaliczne wypadki. Mowa też jest o sprawie Leszka Czarneckiego. Biznesmen w dwa tysiące osiemnastym roku nagrał szefa K N F-u domagającego się od niego łapówki. K- Komisja Nadzoru Finansowego to jest to taka policja wśród e, rynków finansowych, jedna z najsilniejszych instytucji decydująca o gwarancjach państwa, i pan Marek Chrzanowski spotkał się z Leszkiem Czarneckim i zaproponował mu, że za jeden procent wartości jego banku i zatrudnienie jego kumpla, to była kwota około czterystu milionów, on położy kres planowi jego kolegów partyjnych, którzy chcieli, chcą okraść Leszka Czarneckiego. Ponieważ Czarnecki złożył w tej sprawie doniesienie do prokuratury, złożył nagranie w tej sprawie, to sam trafił na celownik Zbigniewa Ziobry, który próbował go zatrzymać, aresztować, potem wielokrotnie składał wnioski aresztowe, postawił mu zarzuty w sprawie, w której ten był sam pokrzywdzonym, że próbował postawić zarzuty w sprawie, w której ten był sam pokrzywdzonym. Multum rzeczy, proszę Państwa. Można naprawdę udowodnić już o takich drobiazgach jak działania przeciwko Tomkowi Szwejgiertowi, gdzie też mamy dowody i poszlaki na to, że Ziobro o wszystkim wiedział. Wszystkim wiedział, bo ja do niego napisałem i zapytałem się jego personalnie, dlaczego są prowadzone konkretne postępowania przeciwko mnie. No i odpowiedziano mi, że no właśnie dlatego, że są prowadzone przeciwko mnie, to się niczego nie dowiem. Więc była to po prostu polityczna prokuratura. On powinien przynajmniej E, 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 powinna być przynajmniej, szanowni państwo, e, Powinno być przynajmniej, to wszystko powinno być przynajmniej po prostu wezwane, powinni być przynajmniej wezwani na świadka. I ta historia, szanowni państwo, jest najlepszym przykładem tego, że Ziobro ma immunitet. W sprawach w ogóle nie próbuje się przesłuchiwać, nie próbuje się wyciągać Patrycji Koteckiej-Ziobro. Ten immunitet się po części rozpo-, rozprowadza też na media. Po pierwsze, Patrycja Kotecka-Ziobro ma świetne układy. To jest wirtualna Polska. Oczywiście te jej układy przenoszą się na męża. W zasadzie, jakby dobrze popatrzeć, ona była tylko i wyłącznie wyświetlona bardzo mocno przez Wojciecha Czuchnowskiego w słynny tekst o niebezpiecznych związkach Patrycji Koteckiej. Poza tym media się bały Patrycji Koteckiej. Dlaczego się bały? Dlaczego się bały media? Czego się bali dziennikarze? Po części wyjaśnił to Andrzej Stankiewicz, człowiek, który jest no, jednym z bardziej znanych dziennikarzy. On opowiedział publicznie, że Patrycja Kotecka odwiedzała redakcję, w których jest, w, w których odwiedzała redakcję, w których pracował Andrzej Stankiewicz i oferowała im lepszy budżet reklamowy pod warunkiem, że się pozbędą Andrzeja Stankiewicza. Więc ludzie, którzy pracują w mediach, mają tego typu informacje, że z Patrycją jak się dobrze żyje, to się żyje milej, to się żyje dłużej w mediach, nikt na ciebie nie dybie, więc krótko mówiąc ją omijają. Ona przy okazji zna się na mediach, potrafi sprzedawać tak zwane niezłe spiny, potrafi być wartościowym sojusznikiem medialnym, czyli potrafi się odwdzięczyć za przysługi. Natomiast fakt, że do dziś prokuratury omijają skutecznie zarówno Ziobrę, bo tak jak już powiedzieliśmy, jest jeszcze rola Witolda Ziobry, człowieka, który został delegowany do części biznesowej, do spółek Skarbu Państwa, zarabiał gigantyczne pieniądze w grupie P Z U. I nie za bardzo wiadomo, za co te pieniądze, te miliony złotych zarabiał. Tutaj można powiedzieć, że poszły jakieś doniesienia do prokuratury, natomiast brakuje, szanowni Państwo, brakuje takiej kompleksowej analizy i działań Jak to było robione, szanowni państwo? I nikt nie bierze ich na cel, nikt nie, mimo że to jest bez wątpienia para, szanowni państwo, która odpowiada za multum patologii, bo część to jest taka może roz, do rozmycia. To, co teraz wymieniłem, czyli po kolei Fundusz Sprawiedliwości, tu się znajdują oboje. Topienie spraw przeciwno, sojuszników z PiSu i innych partii. Ja wymieniłem cztery sprawy, tego jest znacznie, znacznie więcej. Mamy topienie spraw Tadeusza Rydzyka, które gdzieś tam były. Mamy topienie spraw ludzi związanych generalnie z PiSem, jak na przykład brat Szymczyka. To był człowiek, który, komendanta głównego policji, który nagle został potraktowany jakimś pakietem deluxe. Nagle okazało się, że jego kumple kompanii idą siedzieć, on nie idzie siedzieć, musi wpłacić milion złotych kaucji. Okazuje się, że nie znajduje tego miliona złotych kaucji i tak nie idzie siedzieć. Trzymają go na zewnątrz, mówią, że jego żona jest chora na raka, <clears throat> że to są względy czysto humanitarne, niezwiązane z polityką. Mamy wreszcie Artura Dziadosza, który był tam wiceszefem więziennictwa, potem zrobiono z niego wiceprezesa ważnej spółki Skarbu Państwa. Facet spowodował śmiertelne potrącenie kobiety sześćdziesiąt dziewięć lat na pasach. Całość jest sfilmowana od czterech i pół roku. Nie wiemy, jak jest teraz, szanowni państwo. Ostatnia nasza wiedza urwała się na czerwcu dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. Nie było postawionych zarzutów, nie była nawet od, oddalona ta sprawa, no, czyli tak, żeby ewentualni pokrzywdzeni, no, rodzice, rodzina ofiary, nie mogli nawet złożyć sprawy do sądu. Ziobro w żaden sposób w tych sprawach nie jest ciągany, nie jest proszony o tłumaczenia. Mamy po prostu sytuacje, w których były minister sprawiedliwości wciąż cieszy się faktycznym i teoretycznym immunitetem. Faktycznym, no bo jest wciąż posłem, ale to bycie posłem nie przeszkadza, żeby wezwać i go poprosić o wytłumaczenia. Co ciekawe, tak jak wspomniałem, on się może zasłonić tym, że nie chce odpowiadać, bo może mieć później odpowiadać karnie, ale to bardzo, ale to bardzo źle wygląda w, później w mediach. Co więcej, fakt, że się nie chciał pojawić na komisji do spraw Pegasusa, chociaż wcześniej twierdził, że jak go komisja wezwie, to zawsze chętnie przyjdzie, choćby, nie wiem, był w terminalnym stanie, pokazuje, że on rozumie, że każda odpowiedź, brak odpowiedzi jest dla niego bardzo, ale to bardzo kłopotliwy. Więc on chce przekazywać mniej informacji, tym lepiej.
Sensem tego materiału jest, szanowni państwo, zachęcenie pana prokuratora Bodnara, prokuratora Korneluka, aby nie zwlekali z tym, bo jeszcze gdybyśmy mogli rozciągać, to na przykład z samych tylko informacji medialnych można mówić o tym, że Ziobro stanął na czele też grupy przestępczej prześladującej sędziów. Mówimy o sędziach Igorze Tulei, mamy sędziego Waldemara Żurka, Juszczyszyna Gąciarka. Następnie Ziobro stanął na czele grupy chroniącej sędziów hejterów. I wszystkie poszlaki wskazują na to, ci sędziowie hejterzy zostali przyłapani na tym, że brali informacje z teczek personalnych, plotek i zadaniowali panią, która była takim wrotem na świat tych informacji, panią ukrywającą się pod panią pseudonimem Mała Emi, Emilią Schmidt. Problem się zrobił wtedy, kiedy mała Emilia Schmidt przyznała się do winy, przeprosiła między innymi sędziego Żurka za swoją działalność i chciała złożyć zeznania. Wówczas sprawa z doniesienia sędziego Żurka była umarzana. To również jest nadzór ministra sprawiedliwości, to jest ta szczególna piecza, którą on powinien ochraniać sędziów, bo umówmy się, uczestnictwo w grupie hejterskiej wyłącza takich sędziów z zawodu sędziego. Nic takiego się nie działo. Zbigniew Ziobro roztoczył nad tymi hejter, sędziami hejterami parasol ochronny. To również jest przestępstwo, oczywiście, jak się je udowodni. Natomiast tu znowu mamy tę niemoc. Jest dziesięć miesięcy, on się nawet nigdzie tam nie przewija. W związku z tym trudno nie zauważyć, że przygotowujący się chyba do ucieczki, tak twierdzili ludzie wywiadu, którzy byli przekonani, przekonywali mnie, żebym alarmował Romana Giertycha, że jeżeli nie zrobi się czegoś, aby zatrzymać w Polsce Zbigniewa Ziobro, to lada chwila nam po prostu zniknie w taki sposób, że go nikt nie znajdzie. Ja protestowałem. Jakoś nie mogę sobie wyobrazić człowieka z ego pana Ziobry i po prostu przyzwyczajonego do kolei, do jakiegoś konkretnego komfortu. Szczególnie, że w wiele tych działań była tu, jak widać z Funduszu Sprawiedliwości, zaangażowana jego żona, która immunitetu żadnego nie ma. Więc ja mam wrażenie, że on, że to byłaby dla niego ostateczność, a tak to teraz przynajmniej wrócił i jak wszystko wygląda, próbuje hamować postępowania poprzez zastraszanie prokuratorów, poprzez odgrażanie się, że wrócą, poprzez twierdzenie, że wszystko jest policzone. Być może, szanowni państwo, to się odkorkuje po wyborach prezydenckich, natomiast to jest trochę taka Samospełniająca się przepowiednia. Wybory prezydenckie zostaną wygrane wtedy, kiedy ludzie uwierzą i dadzą jeszcze jeden kredyt zaufania, że to rozliczenie jest możliwe. Według mnie takim sygnałem, że Ziobro nie jest ponad prawem, byłoby wniesienie i uchylenie mu immunitetu. Na razie, szanowni państwo, sytuacja jest taka, że w grudniu dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku Zbigniew Ziobro został oskarżony przez Romana Giertycha i jeszcze tego uchylenia immunitetu nie ma. To jest immunitet, chodzi o uchylenie immunitetu z dwieście dwanaście. Szanowni Państwo, ta para potężna, tak zwany power couple z angielskiego, Zbigniew Ziobro i Patrycja Kotecka powinni być wzięci na, jako cel jeden z ważniejszych działań prokuratury, ponieważ to oni trzymali pieczę nad wszystkimi patologiami prokuratury. Przede wszystkim Ziobro oczywiście. Natomiast wrotami na świato, na świat tych kwitów, różnych przecieków, wycieków i polityki była Patrycja Ziobro. Te świetne układy z Wirtualną Polską brały się właśnie między innymi stąd, że Wirtualna Polska dostawała dotacje z Funduszu Sprawiedliwości, ale też dostawała reklamy ze spółek Skarbu Państwa. To wszystko to jest jeden system naczyń połączonych. Jeżeli ktoś nie spróbuje jednak, jakby to powiedzieć, pójść szczebel wyżej, to będzie bardzo trudno przekonać Polaków, aby poszli na wybory prezydenckie, bo duża część ludzi jest zmęczona tym, że tyle miesięcy i nie ma jeszcze decyzji o wniesieniu o uchylenie immunitetu Zbigniewowi Ziobrze. Szanowni Państwo, historia na weekend. W dobrych kioskach, w dobrych empikach. Oprócz tego, szanowni Państwo, historia ekspert, Pogarda dla szlachty, dwieście pięćdziesiąt lat sarmatyzmu, ale również Churchill uciekł z więzienia, to jest perełka w tym numerze i w co naprawdę wierzył Hitler. Ja osobiście też polecam historię bez cenzury, w dobrych kioskach, w dobrych empikach i uwaga, mój tekst o gangach Powstania Warszawskiego. E, oczywiście wszystko jest dostępne na stronie capital book kropka com kropka p l. Ja jeszcze polecam Państwu Holuba. E, to jest książka, e, nasz bestseller Piotr Wroński, pułkownik Piotr Wroński, e, podręcznik szpiegostwa i zabijania, literatura sensacyjna, ale wysokich lotów, ale też książka obowiązkowa dla byłych funkcjonariuszy, którzy z lat dziewięćdziesiątych odnajdą tutaj wielu swoich kolegów i przełożonych, szanowni Państwo, w pierwowzorach. Powieść z kluczem, niektórzy mówią, że z francuskim. Ja też zapraszam na mój kanał i Andrzeja Gąsiorowskiego, gdzie tam znajdziecie Państwo materiały z Bliskiego Wschodu, Izraela, Stanów Zjednoczonych, Rosji, materiały źródłowe, a także oczywiście komentarze. Dziękuję i zapraszam.